Witajcie ponownie na Hardware Info. W tym filmie odpowiem na pytanie, czy można używać kabla U S B innego niż Samsung z Samsungiem S sto dwadzieścia pięć plus. Zacznijmy. I odpowiedź brzmi tak, można. Jak widać, mam tutaj jakiś przypadkowy kabel, który znalazłem. Jest naprawiony taśmą klejącą. Stracił swoje kolory lata temu. A co? Więcej mam bardzo znaną ładowarkę. Możecie rozpoznać tę firmę albo i nie, wiecie, jest dość mało znana w branży. Produkuje jakieś dobrej jakości telefony, ale ponieważ są tak niezależni i nie mają wystarczająco pieniędzy, żeby, wiecie, coś zrobić, telefony kosztują dużo, więc teraz szybko podłączmy to. I podłączmy nasz przypadkowy kabel U S B C do naszego Samsunga. I jak widać, ładuje się bez problemu. I ładuje się bardzo szybko. I to wszystko na ten film. Jeśli uznaliście go za pomocny, proszę rozważcie polubienie i subskrypcję.